Wyobraź sobie świat bez granic. Świat, w którym wszystko jest możliwe. W matematyce funkcje nie mają takiego luksusu. Funkcje mają zasady. Te zasady nazywamy dziedziną i zbiorem wartości. Określają one, co wchodzi i co wychodzi. Zrozumienie dziedziny i zbioru wartości jest kluczowe dla zrozumienia, jak działają funkcje. Wyobraź to sobie jak samochód. Dziedzina to paliwo, które wlewasz. Zbiór wartości to odległość, którą możesz przejechać. W tym przewodniku zagłębimy się w te pojęcia. Użyjemy prostych analogii i przykładów, aby ułatwić ich zrozumienie. Przygotuj się na odkrycie tajemnic funkcji. Rozpocznijmy naszą podróż w fascynujący świat dziedziny i zbioru wartości. Przygotuj się na zupełnie nowe spojrzenie na matematykę. Wyobraź sobie automat z przekąskami. To prosta maszyna z jasnym celem. Wrzuć pieniądze, dostaniesz przekąskę. Działa to bardzo podobnie do funkcji w matematyce. Pieniądze, które wrzucasz, reprezentują dziedzinę. To jest wejście. Przekąski, które możesz wybrać, reprezentują zbiór wartości. To jest wyjście. Powiedzmy, że automat przyjmuje tylko banknoty. Oznacza to, że dziedzina jest ograniczona do banknotów. Nie możesz wrzucić monet ani większych banknotów. Teraz powiedzmy, że automat oferuje tylko cztery opcje. Chipsy, słodycze, krakersy i batony musli. To jest zbiór wartości. Nie możesz dostać kanapki ani sałatki z tego automatu. Ta prosta analogia ilustruje podstawowe pojęcia dziedziny i zbioru wartości. Dziedzina to to, co możesz wprowadzić do funkcji. Zbiór wartości to to, co możesz uzyskać jako wynik. Dziedzina funkcji jest jak lista V I P-ów, specjalna lista, która decyduje o tym, kto może wejść, a kto nie. Dozwolone są tylko określone dane wejściowe, tak jak tylko określone osoby mają wstęp do ekskluzywnego klubu. Te dozwolone dane wejściowe to wartości x w równaniu, liczby, które sprawiają, że funkcja działa poprawnie. Skąd jednak wiemy, co jest dozwolone, a co nie? Jak określamy V I P-ów w świecie funkcji? Istnieje kilka zasad, które pomagają nam to rozgryźć. Jedną z ważnych zasad jest to, że nie można dzielić przez zero. To matematyczne tabu. Więc jeśli masz funkcję taką jak f od x równa jeden podzielone przez x, to x nie może być zerem. Zero nie znajduje się na liście V I P-ów. Dlaczego? Ponieważ jeden podzielony przez zero jest nieokreślony. W zbiorze liczb rzeczywistych po prostu nie ma to sensu.
Kolejna ważna zasada dotyczy pierwiastków kwadratowych. Nie można obliczyć pierwiastka kwadratowego z liczby ujemnej, przynajmniej nie w zbiorze liczb rzeczywistych. To po prostu nie działa. Tak więc dla funkcji takiej jak f od x równa pierwiastek kwadratowy z x, x nie może być ujemne. Liczby ujemne nie są dozwolone. Musi to być zero lub liczba dodatnia. Tylko te wartości znajdują się na liście V I P-ów dla tej funkcji. To tylko dwa przykłady zasad, które określają dziedzinę funkcji. Istnieją inne zasady w zależności od funkcji, z którą pracujesz. Ale podstawowa idea jest taka. W dziedzinie chodzi o znalezienie wartości x, które sprawiają, że funkcja działa. To jak dowiedzieć się, kto jest na liście gości. Zbiór wartości funkcji dotyczy wyniku. Jest to zbiór wszystkich możliwych wartości priry, które funkcja może wygenerować. Te wartości są określone przez określone reguły funkcji. Pomyśl o automacie z przekąskami. Zbiór wartości jest jak wybór przekąsek. Każda przekąska reprezentuje możliwe wyjście. Wprowadzasz pieniądze, które reprezentują dziedzinę i otrzymujesz przekąskę, która reprezentuje zbiór wartości. Zbiór wartości zależy od funkcji i jej dziedziny. Dziedzina to zbiór wszystkich możliwych danych wejściowych. Weźmy przykład, aby to wyjaśnić. Rozważ funkcję f od x równa x do kwadratu. To prosta, ale potężna funkcja. Ta funkcja podnosi wartość wejściową do kwadratu, przekształcając ją w nową wartość. Jeśli ograniczymy dziedzinę do liczb dodatnich, zbiór wartości będzie również liczbami dodatnimi. Dzieje się tak, ponieważ podniesienie liczby dodatniej do kwadratu zawsze daje liczbę dodatnią. Jeśli jednak pozwolimy na dowolną liczbę rzeczywistą dla x, zbiór wartości będzie obejmował wszystkie liczby nieujemne, w tym zero. To rozszerza możliwe wyniki. Dzieje się tak, ponieważ podniesienie dowolnej liczby, dodatniej lub ujemnej, do kwadratu daje liczbę dodatnią lub zero. Dane wejściowe ujemne również stają się dodatnie po podniesieniu do kwadratu. Tak więc znalezienie zbioru wartości sprowadza się do zrozumienia, co funkcja robi z danymi wejściowymi i jakie możliwe wyniki można wygenerować. Jest to kluczowa koncepcja do zrozumienia, jak działają funkcje. Sekcja piąta. Eksplorowanie dziedziny i zbioru wartości za pomocą wykresów. Wykresy są potężnymi narzędziami w matematyce. Zapewniają wizualną reprezentację, która może uprościć złożone idee. Zapewniają wizualną reprezentację funkcji, ułatwiając uchwycenie abstrakcyjnych pojęć i wypełniając lukę między teorią a praktycznym zrozumieniem. W kontekście dziedziny i zbioru wartości wykresy mogą być niezwykle pomocne, zapewniając wyraźny i zwięzły sposób interpretacji tych właściwości matematycznych.
Dają nam wyraźny obraz tego, co się dzieje, ułatwiając identyfikację zbioru możliwych danych wejściowych i wyjściowych. Dziedzina jest reprezentowana na osi X, poziomej linii reprezentującej wszystkie możliwe wartości wejściowe. Zbiór wartości jest reprezentowany na osi Y, pionowej linii reprezentującej wszystkie możliwe wartości wyjściowe. Patrząc na wykres, możemy łatwo zidentyfikować, które wartości x są dozwolone, dziedzina, i które wartości są generowane przez funkcję, zbiór wartości, ułatwiając analizę zachowania funkcji. Na przykład jeśli wykres jest linią prostą, rozciągającą się w nieskończoność w obu kierunkach, wiemy, że dziedzina i zbiór wartości to wszystkie liczby rzeczywiste, co wskazuje na nieograniczony zbiór danych wejściowych i wyjściowych. Z drugiej strony, jeśli wykres jest parabolą otwierającą się do góry, wiemy, że dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste, ale zbiór wartości jest ograniczony do wartości większych lub równych współrzędnej wierzchołka, co wskazuje na ograniczenie wartości wyjściowych. Wykresy znacznie ułatwiają wizualizację i zrozumienie zależności między danymi wejściowymi a wyjściowymi funkcji, zapewniając namacalny sposób zobaczenia, jak zmiany danych wejściowych wpływają na dane wyjściowe. Zapewniają wyraźny i intuicyjny sposób określania dziedziny i zbioru wartości, dzięki czemu te pojęcia stają się dostępne i łatwe do zrozumienia dla uczniów na wszystkich poziomach. Sekcja szósta. Dziedzina i zbiór wartości funkcji wykładniczych. Funkcje wykładnicze to szczególny rodzaj funkcji, w których zmienna występuje w wykładniku. Mają unikalny kształt po wykreśleniu. Dziedziną funkcji wykładniczej, takiej jak f od x równa dwa do potęgi x, jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. Możesz wstawić dowolną wartość dla x i funkcja nadal będzie działać. Zbiór wartości jest jednak nieco bardziej skomplikowany. Zbiór wartości podstawowej funkcji wykładniczej to zawsze wszystkie liczby dodatnie. Dzieje się tak, ponieważ bez względu na to, jakiej liczby rzeczywistej użyjesz jako wykładnika, wynik zawsze będzie dodatni. Na przykład dwa do potęgi drugiej równa się cztery. dwa do potęgi minus dwa równa się jednej czwartej, co nadal jest liczbą dodatnią. Tak więc w przypadku funkcji wykładniczych dziedzina to wszystkie liczby rzeczywiste, a zbiór wartości to wszystkie liczby dodatnie.
Sekcja siódma. Dziedzina i zbiór wartości funkcji trygonometrycznych. Funkcje trygonometryczne, takie jak sinus i cosinus, opierają się na kątach i stosunkach w trójkątach prostokątnych. Dziedziną funkcji sinus i cosinus jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. Możesz wprowadzić dowolny kąt i uzyskać prawidłowe wyjście. Zbiór wartości tych funkcji jest jednak ograniczony. Wartości wyjściowe sinusa i kosinusa zawsze mieszczą się w przedziale od minus jeden do jeden, włącznie. Pomyśl o okręgu jednostkowym, okręgu o promieniu jeden. Funkcja sinus reprezentuje współrzędną y punktu na okręgu. Funkcja cosinus reprezentuje współrzędną x. Ponieważ okrąg jednostkowy ma promień jeden, współrzędne x i y nigdy nie mogą być większe niż jeden ani mniejsze niż minus jeden. Dlatego zbiór wartości funkcji sinus i cosinus jest ograniczony do przedziału od minus jeden do jeden. Sekcja ósma. Zastosowania dziedziny i zbioru wartości w świecie rzeczywistym. Dziedzina i zbiór wartości to nie tylko abstrakcyjne pojęcia matematyczne. Mają praktyczne zastosowania w różnych dziedzinach. Powiedzmy, że jesteś piekarzem piekącym ciasto. Przepis to funkcja. Składniki i ich ilości to dziedzina. Pyszne ciasto to zbiór wartości. Albo wyobraź sobie, że jesteś naukowcem badającym wzrost bakterii. Czas, który upłynął, to dziedzina. Liczba bakterii to zbiór wartości. Nawet w programowaniu komputerowym funkcje odgrywają istotną rolę. Dane wejściowe to dziedzina, a dane wyjściowe generowane przez program to zbiór wartości. Dziedzina i zbiór wartości pomagają nam modelować i rozumieć zjawiska świata rzeczywistego, definiując ograniczenia i możliwości różnych sytuacji. Sekcja dziewiąta. Podsumowanie. Opanowanie pojęć. Zrozumienie dziedziny i zbioru wartości ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia funkcji. To tak jak znajomość zasad gry przed rozpoczęciem gry. Zbadaliśmy te pojęcia za pomocą prostych analogii, jasnych przykładów i pomocnych wykresów.